się nudzić i czekać. W tej chwili mam sześć. O Jezu, i teraz skoczyć na dół i się zabić, no jasne. Mm. Dobra, nie jest źle. Będę sobie tak robił co chwilkę. Okej. Pyk. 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 Oj, oj. Zostało nam trzy. Bardzo niefajnie. Dobra, to ja zejdę z tej wieży. Mm. No jest dość nieciekawie z tym. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak z tej pers... Stąd. Chwilka. No, dobra, może być. Mi pasi. Ym, dobra, to ja sobie może tak zrobię tutaj cobblestone. Yy, zrobię sobie... Mm, sorry za odgłosy w tle, no ale wiecie. Nie, każdy ma małą siostrę i ona lubi sobie pokrzyczeć. Tak, ona sobie lubi pokrzyczeć. I... Hmm, <laughs> hmm, hmm. Dobra, no to co ja na razie powstawiam sobie tylko szkło. Yy, yy, hmm. Dobra, tutaj sobie zrobię taką wieżyczkę. Szkiełko tutaj. Ziemia. No, jen, jak to zrobię teraz? Po prostu świetnie. Co ja zrobiłem? Albo inaczej to zrobimy. Czyli tak, ziemia, ziemia, szkiełko, szkiełko, hopsa, hopsa, szkiełko, nie, ziemia, szkiełko, teraz szkiełko, skoczę tam, postaram się nie zabić. Się nie zabiłem. A to bardzo dobrze, że się nie zabiłem, ponieważ jakbym się zabił, to jak już wiecie, koniec serii.
Byście pewnie... Nie. Dobra, co tam. Zobaczymy, ile nam się zrobiło tego... No, dziesięć. Dobra, na razie może być. Ja tutaj mam jeszcze tutaj. Yy, hmm, dobra, zrobię tego trochę. Okej. Yy, mam dwanaście. Dobra, mam trzynaście. trzynaście to pechowa liczba, ale w tym przypadku nie jest pechowa. Mi się bardzo podoba. Pyk, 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 pyk. Okej, tutaj dziura jest, jest dziura. Tutaj też jest dziura. Yy. Dobra, zniszczę tutaj szkiełko. Dobra, tutaj też zniszczę te szkiełko. Hopsa. Mm, hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa. Ojoj. Jak? Co ja zrobiłem? No dobrze zrobiłem, dobrze, sorka. Mój błąd. Ym. I tutaj jeszcze, i jeszcze tutaj, i ja może sobie tak. Mam jeszcze dziewięć, to oszklimy to sobie ładnie. Hm. Hm. Dobra, trzeba będzie pójść, nie? Ja tutaj sobie trzeba będzie tutaj też ładnie, trochę inaczej to zrobić, bo nie wygląda to najlepiej. No tak w ogóle to wszystko jest dobrze. Więc y, ja sobie jeszcze pójdę do mieszkanka i pójdę po piasek. Trochę piasku się przyda. Dobrze, tyle wystarczy i ja sobie jeszcze trochę tak zetnę drzewka. No i jak to oszklę, to będziemy kończyć odcinek. Ponieważ ja mogę tylko piętnaście minut nagrywać, a... No. No rany, wiecie tam, ja nie umiem się wysłowić czasami. Dobrze, mam dwa drewka. O rany, trzeba będzie zniszczyć tą ziemię, bo to hańbi. Kotlecika.
Czyżbym już nie miał węgla? Nie, to niemożliwe. Po prostu to jest niemożliwe. Jak nie można mieć węgla? Przecież przed chwilą jeszcze miałem i mam węgiel. Mam węgiel, mam. To dość dużo. Okej, jeszcze trzeba będzie zobaczyć, czy są mm, pochodnie. Tylko cztery. I też. Mhm. No dobra, no to na następny odcinek.